Yo, Skrill, drop it hard.
Spokojnie. Mamy ammo. Pusto. Nie. Okej. Mamy ammo, jakieś inne głupoty, dobra. Idziemy.
Uaktywniono most.
Dobra, ściągam windę na dół. To trochę potrwa.
Okej. Okay. Co to jest? To gówno. Gdzieś jest tam. O, siemano, panie. Tu.
Zawsze będę musiał za ciebie walczyć?
<laughs>
Słuchaj, nie ma dnia, żebym nie chciał się z tobą zamienić. Nawet z tymi Bóg wie jakimi sprzętowo-mięsnymi sepickimi mutacjami, co ci pompują szambo pod skórą. I tak bym chciał.
Chodź.
Okej. Mhm.
Włączono nanowizję.
Tak jest. Co to jest? Poprawiamy.
Cel trzymało mnie tam całymi miesiącami. Nie miałem pojęcia, jak daleko zamierzają się posunąć.
<sighs>
To była tylko kwestia czasu, zanim sam wylądowałbym w czymś takim. Bo właśnie tym jest nanokombinezon, tak? Egzoszkieletem sepidów.
Ale panie, gdzie my idziemy? Co tak wolno? Chłopie, nie miałem całego dnia. O, jakbym się posłuchał normalnie. Patrzcie go. Pa, pa, pam. Wow, ścięło. Po cichutku. Okej.
Otwórz.
What? To. Tu. Tu. No chyba znaleźliśmy, nie? No to chodź.
O wy zwyrodniałe korporacyjne gnoje! Zapłacicie za to! Gdzie kurwa jesteście?
<laughs> Ej, spokojnie.
Psychol?
Jakbym dorwał tę korpo kurwę, co to zrobiła, zajebałbym gołymi rękami.
<laughs> Korpo, kurde.
Chodź!
Kurde, nie wiem, czy tak nawet nie tak odcinek. <laughs> Ale latają beczki, czy co to jest? Nie wiem, śpiesz tak.
Zaczyna się.
No, nie będę pomijał.
Kret, otwórz drzwi.
Poczekaj.
W porządku?
Ta.
Jesteś?
Ta. Powiedzmy. Kalibrowanie czujników. Małe opóźnienie. Kompensacja? Jesteśmy.
Zamknięte.
Klapnij, stary.
Uuu.
Musimy być pewni, co robimy. Odblokowanie skafandra spowoduje zerwanie plomb i przekierowanie nanitów. Jeśli ma już w sobie technologię sepidów, nie wiadomo, czym się stanie.
Uuu.
Dasz se radę, prawda, szefie?
Dawaj.
Wchodzę do systemów odzyskiwania pamięci.
Filtrowanie.
Ej, co mi zrobiłeś? Wow.
Istniało pewne ryzyko. Spowodowaliśmy poważne zmiany w twoim organizmie. Ale żeby pokonać tak zaawansowanego technologicznie wroga, nie mieliśmy wyboru. Zablokowaliśmy receptory dopaminy. Twój umysł będzie chroniony. Jest. Zostalibyście zasymilowani przez zbiorową świadomość.
Dobra, wyciągamy go.
Wow.
Blokery dopaminy zdjęte. Wykrywam drastyczne zmiany neurologiczne. Powinien nawiązać czyste połączenie z sepidami.
Co to?
Michael, nie rób tego. Nie.
Czemu nie?
To nie pomoże. Nie podskórną. Skafander zostanie całkowicie usunięty. Pacjent 8A. Sierżant Michael Sykes. Sprawność jest nadal bliska optymalnej, ale można się spodziewać szybkiego pogorszenia.
Ty.
To ty mi to zrobiłaś.
Michael, proszę posłuchaj. To przecież dzięki tobie. To znaczy walczę z Cel z twojego powodu, dlatego że...
To dlatego ci zależało. Czy tylko udawałaś, że ci zależy przez to? Przez zasrane poczucie winy?
Nie miałam wyboru, Michael!
Uuu.
Program Cel. Mieliśmy długi, wiesz jak to działa.
Coraz więcej dowiadujemy się
Zmusili mnie.
o głównych bohaterach.
Musiałam ich skrzywdzić. Codziennie słuchałam ich krzyków. Każdego dnia, dzień po dniu. Wiem, co zrobiłam. Jezu, naprawdę wiem.
Ale ty Jezusa w to nie mieszaj.
Będę nosić to brzemię do końca życia. Każdego dnia aż do śmierci. Michael!
Myślisz, że wyrzuty sumienia to naprawią? Jeśli tak kurwa tego żałujesz, Claire, czemu dowiadujesz się tego w ten sposób? Czemu po prostu mi nie powiedziałaś, ty fałszywa?
Psychol, posłuchaj mnie! Wiesz, jak to jest. I wiesz, że nie miała wyboru. Zrobiła, co musiała.
Nie miała wyboru. Robiła, co jej kazali, tylko wykonywała rozkazy? Kogo ci to kurwa przypomina, prorok? Jedno ci powiem, miała co do ciebie rację. Równie dobrze mógłbyś być jebaną maszyną, bo istoty ludzkiej to ty już nie przypominasz. To znaczy, nigdy ci to dobrze nie wychodziło, ale Jezu Chryste, weź spójrz w lustro. Czyją teraz twarz nosisz pod tym hełmem, prorok? Ty jeszcze w ogóle masz twarz?
Wszyscy musieliśmy coś poświęcić.
Miałeś wybór, stary. Zawsze jest jakiś wybór.
Powiedziałem ci wszystko.
Pamiętasz to? Ci wszyscy ludzie, którzy zginęli pod twoim dowództwem, gdy ty wykonywałeś rozkazy, bo ty nie miałeś wyboru. Jesteś jak ona.
Psychol, ja...
Zapomnij. Weź sobie ten swój skafander i idź się bawić w tę swoją wojenkę. Jak zawsze.
Uuu, kiepsko.
Michael! Czekaj.
Nie, Claire. Ma rację. Zostaw go.
A co ze mną? Będę walczył?
O Boże. Właśnie dostaliśmy info o czerwonej supernowej.
Trzeci filmik.
Słuchaj uważnie.
Archanioł jest kluczową platformą regulacyjną w nowej sieci energetycznej Cel. Ale to nie wszystko. Gigantyczne zasoby energii systemu mogą zostać rozładowane w postaci obszarowej broni energetycznej, zapewniając pewne zniszczenie wrogich celów i wyludnienie się całych obszarów miejskich.
W Moskwie.
Są procedury umożliwiające zastosowanie Archanioła w wielu innych sytuacjach.
Wow.
Gdy pojawia się zagrożenie trzecim etapem Sepidów, Archanioł uruchamia swój najbardziej agresywny protokół – czerwoną supernową. O Boże. Oni rozwalą cały Nowy Jork. Totalna zagłada z orbity.
Wow. Boję się grać. Czego się tam gląbło? Sorry. Czerwona supernowa.
Dlaczego cel ciągle musi mi robić w poprzek?
Muszę wyprowadzić wszystkich poza obwód.
Marnujesz tylko czas.
Muszę ocalić jak najwięcej ludzi.
Nie, to nie ma znaczenia. Nie skończy się jak w Lingrze. Archanioł posiada gigantyczny magazyn energii. Jeśli przekażą całą tę energię z powrotem Sepidowi Alfa, to wywali w ziemi gigantyczną dziurę.
Mhm.
Nie będzie już ziemi.
Uuu.
To co możemy zrobić?
Podłączyć się do neuroprzekaźnika Sepidów. Jak im zajrzę do głowy, to może uda mi się znowu ich uśpić. Odwrócić przebudzenie. Bez zagrożenia ze strony Sepidów cel odwoła Archanioła.
Chcesz się połączyć z Sepidami? Prorok, ty ledwo wytrzymałeś nawet wtedy, kiedy twój łeb miał ochronę. Teraz zabezpieczenia są zdjęte, a to oznacza, że nanity w twoim nanokombinezonie są wolne. To znaczy, że mogą się przekształcić w co chcą. Mogą przyjąć dowolną postać. Możesz stać się Sepidem.
Jestem skłonny zaryzykować.
Hardcore. Dobra. Gdzie to jest? 200 metrów. Czy coś tu nie czyha? No, to nie wydaje mi się. Wow. Co to jest? Amo, amo, amo. Ale Nowy Jork jest pusty, jeśli jestem w Nowym Jorku. Znaczy, nie wiem, gdzie jestem nawet. Dobra, nieważne, nieważne. Ty, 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 ty. Zgaduję, że muszę tutaj. F. Ui.
No stąd już mogę zeskoczyć. Nie przesadzajmy.
Nie dacie rady. Całe miasto wyparuje. Wszyscy zginiecie.
Zaczyna się, kurde. Ja mam tylko mało amunicji. Łażą te gówno. Easy, easy, easy. Takie. Chodźcie do mnie. Robaczki. Wow.
Teraz już wiem.
Jesteśmy połączeni.
Prorok! Prorok? Jesteś tam? Wszystko okej? Oni cię nie atakują. Myślą, że jesteś Sepidem.
LOL.
Nie, nie jakimś Sepidem. Myślą, że jestem Sepidem ALFA.
Jestem Sepidem ALFA.
Prorok! Prorok! To zbyt niebezpieczne. Sepidzi przejmą nad tobą kontrolę. Prorok? Lawrence!
Nie! Nie, nic mi nie jest. Wszystko dobrze, okej.
Wow.
Czuję zbiorową świadomość. Rany. Ale moc. Już wiem. Ich myśli i energia to jedno i to samo. Gdybym tylko... Kurwa.
Co jest?
To prawdziwy Sepid ALFA.
Uciekaj stamtąd, prorok!